Druga część, jak praktycznie poradzić sobie z ciastami. Klaudia, Surprise Guzy. Część druga. Składniki, nadzienie, dodatki. Jak można sobie sprytnie poradzić z niektórymi rzeczami? W pierwszej części powiedziałam o masie, o spodach, jak tutaj można sobie zaradzić z wieloma rzeczami, albo po prostu o poradach, o, które powinny być moim zdaniem zawarte nieraz w przepisach, bo nie każdy musi wiedzieć o takich rzeczach, co wydawałoby się podstawowe, a jednak one mają duże znaczenie dla pieczenia ciasta. No i teraz tak samo powiem o drugiej części tego filmu, czyli o dodatkach do ciast. Tak samo jak było w przypadku spodów, masy, ważne są proporcje. Wiadomo, jeżeli mamy większą blachę, czyli taką jak, jaką ja przeważnie mam, dwadzieścia pięć centymetrów na trzydzieści pięć centymetrów, no a jeżeli mamy mniejszą, dwadzieścia cztery centymetry na dwadzieścia cztery kwadratowe formy, bądź dwadzieścia na trzydzieści centymetrów, takie prostokątne, no to trzeba odpowiednio dobrać składniki. W moich prezentowanych jest ta większa blacha i tutaj też dodatki wskazuję względem tego. Ale w dodatkach do ciast już nie jest aż tak ważne, czy dokładnie zachowamy proporcje. Tu mówimy o kremach, bitej śmietanie, jakichś owocach, orzechach, nie wiem, polewie. To każdy może sam zdecydować, czy woli mieć większą warstwę, mniejszą warstwę, trochę bardziej posypany wierzch ciasta, nie wiem, kokosem, czy mniej. Każdy już tutaj może według uznania zrobić. Ale jeżeli chodzi o mieszanie jakichś składników, to nadal trzeba tutaj pilnować różnych rzeczy. Jeżeli na przykład mówimy o bitej śmietanie, no to tu jednak proporcje względem śmietany, cukru, czy w wersji torebkowej, no to mleka i proszku, no to trzeba też zachować. Więc pamiętajmy, że zawsze jeżeli chcemy mieć dwa razy mniej, no to trzeba wszystko dwa razy zmniejszyć, a jeżeli dwa razy więcej, to wszystko mnożymy razy dwa, żeby proporcje zostały zachowane. Można oczywiście też same, samemu jakieś propozycje wymyśleć. To, że w cieście jest napisane, żeby zrobić warstwę kremu, a potem jeszcze wierzch posypać kokosem i kakao, taką mieszankę zrobić, no to nie znaczy, że my tak musimy zrobić. Jeżeli ktoś nie lubi danego ze składników albo ma pomysł, żeby to zamienić czymś innym, na przykład sobie orzechami obsypać ciasto, to to czemu nie? Każdy może sobie zrobić według własnego uznania, jeżeli chodzi o dodatki. <clears throat> No, jeszcze dużo osób też właśnie korzysta z proszków, żeby ułatwić sobie przygotowanie, żeby szybciej poszło. No rzeczywiście, no jest to sposób, że szybciej będzie, ale trzeba też o tym pomyśleć, że takie mm, przygotowanie ciast na pewno jest mniej zdrowe. Kiedy stosujemy bitą śmietanę, kremy albo nawet samą masę ciasta w proszku. Więc to jest taka alternatywa, ale lepiej jej na co dzień to nie stosować. Dużym ułatwieniem w przygotowaniach właśnie naszych kremów bądź innych przekładanych składników jest mikser. Dużo prościej, dużo szybciej będzie używając miksera. Jeżeli nie lubimy zbyt długo siedzieć w kuchni, a niektóre ciasta to zwłaszcza takie wysokie, warstwowe, tortowe, no to wymagają dłuższego czasu spędzenia, można część rzeczy przygotować dzień wcześniej. Nic się nie stanie, jeżeli wcześniej sobie pokroimy już jakieś owoce, schowamy je do lodówki. Jeżeli wcześniej już sobie zrobimy masę makową na makowiec, albo jeżeli zrobimy masę kokosową. Tak samo jakieś y, polewy też można sobie wcześniej przygotować, albo i kremy. Jeżeli włożymy do lodówki, zamkniemy pojemnik, zabezpieczymy wszystko, to wszystko powinno być z tym w porządku i powinno się nadawać do nałożenia następnego dnia. A niektóre składniki nawet koniecznie trzeba tak dzień wcześniej przygotować. Na przykład yy, to tutaj jest galaretka. Galaretki nie możemy wylać takiej zupełnie płynnej na ciasto, ponieważ wtedy ciasto ją wsiąknie do siebie i będzie mm, masa taka z, ze smakiem galaretkowym, ale nie zrobi nam się taka ładna, kolorowa warstwa na wierzchu. Dlatego tutaj galaretkę na pewno trzeba wcześniej przygotować, włożyć ją do lodówki. No to zależy już od ilości, ale nieraz dwie godziny, a czasami wystarczy godzina, zależy czy chcemy mieć grubszą warstwę, czy mniejszą. No i dopiero taką tężejącą, schłodzoną można powolutku wylewać na nasze ciasto. No, jeśli mowa o szarlotce, to jabłka tak samo. Trzeba właśnie wcześniej sobie ugotować, dodać cynamon, cukier, no i zostawić też do ostudzenia, bo takich gorących jabłek też nie będziemy wykładać bezpośrednio na ciasto. Najlepiej, żeby one wystygły. A jeżeli też mowa mm, o warstwach, to trzeba pamiętać, żeby równomiernie wykładać, żeby z każdej strony była równa warstwa, tak w przybliżeniu yy, tych naszych składników, żeby ciasto nie wyszło potem z jednej strony z taką górą, a z drugiej strony całe takie ścięte. Więc można sobie wszystko wyrównywać też łyżką. No idealnie nie będzie, ale tak, żeby mniej więcej pasowało. <clears throat> Jeszcze dodatkowo ważną rzeczą jest, żeby, zwłaszcza takich zimnych dodatków, jak kremy, bita śmietana, żeby nie nakładać tego na ciepłe ciasto, bo jeżeli nałożymy to na ciepłe ciasto, to wtedy może nam się to zrobić dosyć płynne, a tym samym już nasze ciasto nie będzie się tak dobrze prezentować. Może będzie częściowo do odratowania, ale nakładając na ciepłe warstwo mogą nam te składniki jak krem spłynąć z brzegów ciasta i część się może dostać na przykład pod spód samego ciasta, tam przy, przy, przy papierze do pieczenia. <clears throat> Ale to też nie jest zasada, która zawsze obowiązuje, bo z kolei jak pomyślimy sobie o polewach do ciasta, no to właśnie ważne, żeby one były gorące. Jak sobie przygotowujemy czekoladę albo jakieś inne takie polewy, jakieś lukrowe albo owocowe, no to je nakłada się jako ciepłe. I wtedy się też wyrównuje, żeby były równomiernie rozłożone na cieście. Więc takie polewy to zaraz po przygotowaniu powinno się nakładać na ciasto i wtedy ciasto też może być ciepłe, jak, na, jak wierzch nim oblewamy. No jeszcze tutaj taką dodatkową rzeczą jest masa kajmakowa. Ja bardzo lubię dodawać masę krówkową, innymi słowy kajmakową do ciast, ale często sprawia to trudność, żeby równomiernie rozłożyć, zwłaszcza na ciastach na zimno, bo kiedy mamy położone jakieś herbatniki, biszkopty, to wtedy jak chcemy nałożyć taką masę, zazwyczaj kiedy łyżką wyrównujemy, no to niestety całe ciasteczka nam się przesuwają i naprawdę jest to problematyczne. Ale jest na to sposób. Wcześniej można sobie zrobić kąpiel wodną. Kąpiel wodna polega na tym, że w garnuszku gotujemy sobie wodę. Później mm, możemy mieć albo taką specjalną e, miskę, taką do kąpieli wodnej, albo po prostu nawet ja sobie plastikową miseczkę przykładam do tego garnka, gdzie mam zagotowaną wodę i y, tutaj wkładam, y, przelewam sobie tą masę kajmakową do tej miseczki i ona wtedy się robi bardziej płynna, bo ona się po prostu na parze tak przygrzewa i staje się bardziej płynna jej konsystencja. No ale jeżeli takiego sposobu nie chcemy, to jeszcze można po prostu w puszce włożyć ją, nie przelewać do miseczki, tylko taką puszkę włożyć już do zagotowanej, takiej gorącej wody, zostawić na pięć minut, może nawet i krócej.
żeby właśnie ta masa w środku się stała bardziej płynna. Tyle, że tutaj wtedy warto tą puszkę wyjąć już przez jakiś materiał, przez rękawicę kuchenną, ręcznik, no bo wiadomo, że wtedy ta puszka też jest nagrzana, no to żebyśmy się nie poparzyli, to może i tak warto. No ale wtedy rzeczywiście konsystencja jest dużo bardziej płynna i lepiej się nakłada. Dodatkowo jeszcze yy, też jeżeli dodamy trochę mleka do takiej masy, to ona również będzie miała bardziej płynną konsystencję i też będzie łatwiej ją nakładać. Co jeszcze jest też ciekawe? Spody różne wychodzą, dlatego też i na to jest sposób. Jeżeli spody mm, nie wyszły nam takie wilgotne, jakbyśmy chcieli, tylko są suche, albo nie chcemy tak dużo dodawać oleju, masła, tak jak w przepisie, żeby na przykład mieć trochę mniej kaloryczne ciasto, no to warto wtedy nasączyć sobie taki już upieczony spód. Zwłaszcza tu mówię o biszkopcie albo cieście drożdżowym. Można polać go y, trochę, nie wiem, tak pół szklanki na taką moją blachę y, mlekiem, sokiem, kawą. Niektórzy alkoholem wolą sobie polać, na przykład rumem. Różne są pomysły, w każdym razie to wszystko sprawi, że nam nasączy się te ciasto bardziej. Można też wodą, ale z wodą to nie można przesadzać, no bo woda to jednak ma swój neutralny smak i jeżeli tak pod, polejemy ciasto większą ilością wody, no to czuć, że one nie ma takiego już wyjątkowego, dobrego smaku. Dlatego tutaj to, czym polewamy, trzeba sobie dobrać w zależności od rodzaju ciasta. Ciasta owocowe polecam soki. Ciasta yy, takie właśnie kawowe, no to wiadomo, kawa najlepsza. Jeżeli to mają być bardziej tortowe, no to może właśnie alkohol byłby dobrym pomysłem. A mleko jest takie dosyć neutralne.